I zapraszam na kolejny film. Siem, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. Dzisiaj zapraszam, mam nadzieję, na ciekawy film yy, z dużą porcją humoru. Postaram się mieć dość mocno luźną gumę w gaciach, yy, bo chcę skomentować ten mem, który mnie boli. Nie boli mnie może tak bardzo lewa jego strona, gdzie niby M O N daje kasę na strzelnicę, co jest prawdą, bo od siedemnastu lat zajmuję się dotacjami unijnymi i krajowymi. No ale te zmiany w programie, które nastąpiły w ostatnich latach, już nie powodują, że nie będzie w każdym powiecie strzelnicy. Ale nie o tym dzisiaj, bo to, co mam do powiedzenia, to tym bardziej A B W się powinno zajmować, więc dzisiaj nie o tym. Ja o y, tym, że gra wideo to nie strzelnica, o tej y, prawej stronie bardziej, y, bo to mnie boli, że heheszki z internetu, które nie mają zielonego pojęcia, jak działają profesjonalne systemy treningowe, no, tworzą takie memy i podprogowo kodują klientom, inwestorom, no, strzelcom także, ym, że te trenażery multimedialne to tylko wirtualna zabawka. Oczywiście mam świadomość, że Śnieżnik też dużo zepsuł, yy, szczególnie jak czytam komentarze, że yy, ktoś wziął tylko replikę do ręki, nie zdążył oddać strzału, a już wszystkie cele zostały położone. Chcę zadać, no chcę Wam pokazać, że profesjonalny trenażer yy, nie wybacza błędów. <laughs> Chcę, żebyście dzisiaj zobaczyli, jak ciężko mi będzie ukończyć yy, yy, tory Maxa Mitchella, takiego yy, mistrza świata U S P S A, z mojej palnej Shadowki jedynki, do której jak włożę taki oto laserowy adapter na dziewięć milimetrów, do komory nabojowej idzie, wrzucamy zamek, maga wpinam i to już jest laserowa dzida w tym momencie, tak? Z bezpiecznym zbijakiem na podczerwień I R siedemset osiemdziesiąt. Zobaczcie, że to wcale nie jest proste. Zobaczcie, jak można skutecznie ćwiczyć i jak można się też męczyć, bo nie ukrywam, że po dwudziestu trzydziestu strzałach już mi łapy odpadają. Chyba że się strzela z takiej repliki laserowej Glocka. Ściana jest wyczuwalna, ale tu nie ma żadnej pracy, żadnego wysiłku. O, o to mi chodzi. A to też działa jak myszka.
Więc y, wybieram Maxa Mitchella, y, który zaprojektował ten program. Ułożył też poszczególne tory. Mamy chyba sześć torów, sześć przebiegów, tak, w tym programie. A ja chcę Wam pokazać ten pierwszy. I tutaj w zasadzie też postawiłem zakład, nie? Zapraszam strzelców, którzy chcą sprawdzić, czy to jest tylko zabawa, do tego, że ukończcie ten tor numer jeden z palnej broni, z, z bijakiem laserowym, a płacicie i strzelacie za darmo, płacicie tylko za pudła, tylko za misy, nie? I teraz będziecie mogli zobaczyć, ile ja będę miał pudeł, a znam dobrze ten program, jeśli nie na pamięć, bo mam go już od roku, nie? I z reguły z klientami strzelam albo im pokazuję, coś demonstruję, więc dość dobrze znam ustawienie toru. Dobra. A teraz przyjdzie czas, żeby Wam pokazać, co tutaj mamy w środku w programie. Jak wybiorę Zero Firearms, to mogę przystrzelać broń. Robię to już z mojej Shadowki jedynki. No widzieliście środeczek. Ta mycha teraz się włącza, bo przeskoczyłem z jednego ekranu na drugi. A czego się standardowo nie robi? Dobra. Tak jak widzieliście, trzy razy krzyżyk dostał, czyli powiedzmy, że to są dziesiątki. Teraz jeszcze tak na szybko z zdobyciem. Dobra, pierwszy zerwany, dwa następne już ok. No i tyle. Tyle mam do pokazania Wam. Akcept. Jeszcze mogę w opcjach zmieniać wielkość przestrzeliny, no to powiedzmy jednak ćwiczymy strzelectwo sportowe, no to będzie mała przestrzelina. Punktację nie liczymy jako I D P A, tylko I P S C. Mam więcej rekordów na I P S C niż na I D P A, po prostu zapisanych. No i teraz dopiero po roku się kopnąłem, że Pro Mode wcale nie jest pro. Pro Mode wymusza trzydzieści siedem strzałów, co oszukuje strzelca, że niby był szybki i celny. Ale wyłączenie tego, tego, tej opcji powoduje, że właśnie teraz możemy sprawdzić swoje prawdziwe umiejętności, bo system nie zatrzyma przebiegu po trzydziestu siedmiu pudłach. E, czy tam po trzydziestu siedmiu strzałach. O, może tak. E, apply.
Kiedy jestem z klientem, to strzelam jeszcze preview, yy, czyli obchód robimy. Wtedy można zobaczyć, co jest do strzelenia, jaka jest sekwencja, jakie są grupy celów, jakie są sekwencje do e, przejścia. No ale ja już teraz strzelę, e, żeby nie przedłużać od razu tą konkurencję. Shooter ready. Stand by. No masz. Hmm. Ja już teraz wymiękam. No nie dam rady. Hmm. No, nie trafię go. Paluch boli za bardzo. Jest, wyszło. Powiem Wam tak, jestem w szoku, że taki dobry wynik. Faktor jeden trzy. Do tej pory z palnej shadowki jedynki mojej miałem tutaj zero. zero, bo po prostu było więcej pudeł. A czas dzieląc przez te punkty, czy punkty dzieląc przez czas, no powodował, że ten faktor był po prostu ujemny, tak? Więc był wyzerowany. Teraz miałem tylko piętnaście pudeł. Tam, no wstyd, że się zaciąłem na tych dwóch płytkach przed y, tą, przed, y, y, czy w połowie przebiegu, a może tak. Tutaj można powiedzieć, to co masakruje mnie osobiście, to jest właśnie ta nieszczęsna y, gwiazda. No ale jeśli tworzysz takie memy, to spróbuj to strzelić, tak? Jeśli mówisz ludziom w internecie, że gra wideo to nie strzelnica, to zapraszam, tak? Możesz strzelać z własnej Shadowy, możesz strzelać z mojej, możesz strzelać z jakiejkolwiek broni e, palnej na dziewięć milimetrów, no ale wachlowanie e, tym, wachlowanie e, bijnikowcem chyba nie jest dobrym pomysłem, więc po prostu skórkowcem będzie szybciej i efektywniej. E, więc no zapraszam, nie? Zapraszam do podjęcia tego wyzwania. Trochę potrafię strzelać, a zobaczcie, jak słabo poszło. <laughs> Więc jak kliknę, jak strzelę teraz w submit, on mi jeszcze tutaj tak dla żartu, dla picu pozwoli wpisać własnego nika. Katana czterdzieści cztery, tak jestem w regionie i P S C zapisany, zarejestrowany, bo Katana było zajęte. Klikam OK i zobaczcie, nawet nie jestem na liście chwały, bo Polyhistor miał dwa zero, tak? Ehm, więc to jest trudny trening, tak? To nie jest tak łatwo. Ja uważam, że właśnie Max Mitchell spuścił mi łomot. No okej, udało się ukończyć ten, pro, ten, ten yy, tor i mieć faktor jeden trzy, a nie zero zero zero. Jakby był zero zero zero, to bym stwierdził, że mi w-, wlał mi, nie? <laughs> Że tak zaprojektował ten y, tor, że ja go nie potrafię po prostu ukończyć, tu go ukończyłem, ale jestem w szoku, nie? To się pierwszy raz zdarzyło od powiedzmy półrocza, kiedy ćwiczę z bronią palną na tych torach Maxa Mitchella. Więc mam nadzieję, że w jakiś sposób odpowiedziałem i skomentowałem tego, no moim zdaniem szkodliwego, tak? Dla mojej firmy, dla mojej marki Katana Shooting. Uważam, że ten, że ten mem jest szkodliwy, bo nawet tutaj można się zmęczyć, albo szczególnie tutaj się można zmęczyć, bo oczywiście strzelamy z, nie wykorzystujemy samonapinania, tak? Bo nie ma na to czasu, żeby napinać ciągle kurek, więc strzelamy tak naprawdę z W action only, nie? Bo tylko wtedy będzie ten trenażer efektywnie działał. Ok. Tyle miałem do powiedzenia. Zapraszam Was na treningi, zapraszam do rywalizacji. Jejku, co? Kosztował mnie ten przebieg piętnaście złotych, tak? Bo miałem piętnaście pudeł. Okej, zapraszam. Możecie próbować, możecie, możemy się umówić, że na przykład strzelacie tak długo, póki e, program nie wpuści Was na listę chwały. <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrowienia. Zapraszam do Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.